Cześć, z tej strony Ewa z Pro-Wellness. W tym filmie opowiem Ci, jak masuje fotel PW570. PW570 to nowoczesny fotel, na pierwszy rzut oka doceniany za minimalistyczny i elegancki design. Jednak to nie wygląd fotela jest jego największym atutem, ale wykonywany przez niego specjalistyczny masaż. Siadając do masażu w tym fotelu, dostajemy szeroki wybór programów i technik z możliwością personalizacji. Urządzenie daje nam także możliwość zapisania ulubionych ustawień w celu szybszego, ponownego uruchomienia. Obsługa fotela jest niezwykle prosta dzięki intuicyjnemu wyświetlaczowi. Każdy masaż jest precyzyjnie dopasowany do Twojej sylwetki dzięki funkcji inteligentnego skanowania. Zakres masażu jest wydłużony dzięki mechanizmowi L-shape i obejmuje stopy, łydki, pośladki, biodra, talię, odcinek lędźwiowy, piersiowy i szyjny oraz barki, przedramiona i ręce. Stosowane techniki masażu to ugniatanie, ostukiwanie, oklepywanie, shiatsu, masaż szwedzki i wałkowanie. Każda technika może być odpowiednio dopasowana do naszych potrzeb dzięki regulacji siły, prędkości, rozstawu rolek oraz mocy mechanizmu 3D. Dzięki wspomnianemu mechanizmowi masaż jest wykonywany w trzech płaszczyznach, co czyni go bardziej precyzyjnym. Dodatkowo zabieg można uzupełnić o techniki powietrzne na łydki, stopy, ręce, ramiona i lędźwie oraz rolki na stopy. Świetną opcją na dopełnienie działania masażu jest także ogrzewanie. Aby w pełni się zrelaksować, możemy także włączyć ulubioną muzykę dzięki wbudowanym głośnikom z funkcją Bluetooth. Aby zapewnić nam idealny masaż dopasowany do aktualnych potrzeb organizmu, stworzono automatyczne programy. Omówię teraz 12 specjalnie przygotowanych programów o zróżnicowanych funkcjach, intensywnościach i specyfikacjach. Program Odprężenie to sposób na przyjemny relaks w domowym zaciszu. Program jest delikatny, a jego głównym celem jest uspokojenie myśli i rozluźnienie spiętych mięśni. Program będzie dobrym pomysłem na pierwszą przygodę z masażem.
Masowane jest całe ciało przy zastosowaniu takich technik jak na przykład ugniatanie czy shiatsu. Program Relaks to opcja, która świetnie sprawdzi się przed snem lub po ciężkim dniu. Stosowane techniki to m.in. wałkowanie i ostukiwanie, a masaż wykonywany jest w sposób wolny i kojący, ale głęboki. Dzięki odpowiednio zastosowanemu dociskowi program oddziałuje na układ nerwowy i oddechowy. Program Stretching. Stretching to program uwielbiany przez osoby zmagające się z bólami stawów i nagromadzonymi napięciami. Podczas masażu rozciągane są nogi i plecy dzięki pracy poduszek powietrznych i zmian w ustawieniu fotela. Dodatkowo program uzupełniają klasyczne techniki masażu, takie jak na przykład wałkowanie czy oklepywanie. Program Terapia kręgosłupa. Program terapeutyczny dla kręgosłupa to nieco intensywniejszy program o działaniu przeciwbólowym i profilaktycznym. Masaż skupiony jest na całych plecach, opracowując je odcinek po odcinku. Stosowane techniki to na przykład ugniatanie i masaż powietrzny. Program Szyja i ramiona. Masaż skupiony na szyi i ramionach jest świetnym pomysłem na odstresowanie. Stres gromadzi się często w postaci napięcia właśnie w tych okolicach. Program uwielbiają także osoby pracujące przy komputerze. Masaż wykonywany jest takimi technikami jak na przykład ugniatanie i ostukiwanie o różnych intensywnościach. Program szwedzki wykorzystuje głównie jedną technikę o tej samej nazwie. Masaż wykonywany jest ze zmienną siłą i obejmuje cały kręgosłup. Sprawdzi się u osób, które preferują rytmiczny, jednostajny masaż o umiarkowanej intensywności. Program Mobilizacja to jedna z bardziej intensywnych opcji fotela PW570. Pokocha go każdy miłośnik mocnego masażu. Dzięki użyciu wielu technik program świetnie pobudza układ krążenia, wspomaga wydzielanie endorfin i tym samym daje energię do działania. Stosowane są połączenia technik, np. ugniatanie z ostukiwaniem. Program tajski jest często wybieranym programem przez sportowców i osoby aktywne. To ciekawa konfiguracja technik uzupełniona o elementy rozciągania. Masaż zaczyna się spokojnie, a intensywność stopniowo rośnie. Masaż jest głęboki dzięki zastosowaniu techniki shiatsu, która wywołuje efekt akupresury. Program japoński został opracowany zgodnie z tradycyjnymi japońskimi metodami. Często może być stosowany w celach regeneracyjnych. Odpowiednio zastosowane techniki, np. ugniatanie, dają nam poczucie balansu i kompleksowego odprężenia. Według japońskiej ideologii masaż przyczynia się także do poprawy odporności organizmu. Program chiński jest świetnym wyborem dla bardziej zaawansowanych użytkowników. Zabieg wykonywany jest na całym ciele, nie tylko kręgosłupie, ale także na nogach i rękach. Podczas masażu dużo się dzieje, a liczne techniki są szybko zmieniane. Program balijski, podobnie jak poprzednie, bazuje na tradycyjnych technikach w celu osiągnięcia idealnej równowagi organizmu.
Program koncentruje się na usprawnieniu pracy wszystkich układów ciała przy użyciu takich technik jak na przykład ugniatanie czy oklepywanie. Program szybki. Dodatkowym programem w fotelu PW570 jest innowacyjny masaż szybki. To idealna opcja, gdy nie mamy zbyt wiele czasu, ale potrzebujemy szybkiego odcięcia się od obowiązków. Ten skompresowany masaż trwa 5 minut i obejmuje całe ciało, używając przy tym niemal wszystkich technik. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym fotelu, to zapraszamy na fotele.com. A jeśli chciałbyś o nim porozmawiać lub go przetestować, to możesz to zrobić za darmo w naszym salonie w Wojkowicach Kościelnych lub Gliwicach. Pamiętaj, że wybór fotela powinien być indywidualną i przemyślaną decyzją opartą na Twoich osobistych potrzebach. W tym filmie to już wszystko. Jeśli chciałbyś zobaczyć, jak masują inne fotele, to sprawdź nasze wcześniejsze filmy.